Ty też skorzystaj z instrumentów zwrotnych, jakie daje inicjatywa JEREMIE.
O inicjatywie JEREMIE w Wielkopolsce w skrócie mówi się tak.
JEREMIE.
Trafiliśmy w dziesiątkę.
To był absolutnie strzał w dziesiątkę.
Gratulacje.
Faktycznie, samorządowcy, eksperci, ale przede wszystkim przedsiębiorcy mają powody do zadowolenia. Dwa lata temu Wielkopolska jako pierwszy region w Polsce uruchomiła mechanizm wspierania przedsiębiorców w ramach instrumentów zwrotnych. Z pomocy w ramach inicjatywy JEREMIE w Wielkopolsce skorzystało już prawie dwa tysiące mikro, małych i średnich przedsiębiorców. I to właśnie ten rodzaj wsparcia wyprzedził nawet bezzwrotne unijne dotacje.
Lepiej dziesięć wędek niż jedną rybę. Jak nauczymy ich tą wędką posługiwać się, to będą mogli sami te rybki zdobywać.
Niektórzy sami stali się rekinami biznesu. W ciągu kilku lat swoje obroty pomnożyli kilkanaście razy. Zaczynali jak większość z pomysłem, zapałem, za to bez wystarczająco dużych pieniędzy, by myśleć o poważnych inwestycjach.
To była konieczność, to znaczy trzeba było znaleźć zewnętrzne źródła finansowania, a ponieważ majątek osobisty, a nie majątek firmy nie pozwalał na e, zaciągnięcie tak wysokich zobowiązań, dlatego stąd e, skorzystanie e, ze środków e, pomocowych poprzez e, Poznański Fundusz Poręczeń Kredytowych, który jest beneficjentem programu JEREMIE.
Trudno było?
Nie taki diabeł straszny, jak się wydaje. E, Myśleliśmy też, że będzie to e, bardzo e, biurokratyczna procedura. Jak się okazało, e, wystarczyło opowiedzieć własnymi słowami, czego się chce, a resztę, że tak powiem, poprowadziła już profesjonalna ekipa.
Teraz do skorzystania z pieniędzy, jakie oferuje JEREMIE, namawiali innych.
Serdecznie Państwa witam.
Na konferencji zorganizowanej w Poznaniu przez Bank Gospodarstwa Krajowego o inicjatywie dyskutowali również samorządowcy, ekonomiści oraz przedstawiciele instytucji zajmujących się rozdziałem pieniędzy w ramach inicjatywy JEREMIE.
Ta przyjemność, że możemy pomagać przedsiębiorcom, że wypełniliśmy pewną lukę, która była niedostępna, że jest je w formie współpracy
To ważna dyskusja, bo polscy przedsiębiorcy coraz rzadziej będą mogli korzystać z bezzwrotnych dotacji unijnych. Ich miejsce zacznie wypełniać wsparcie, które trzeba będzie zwracać.
Zwiększy się finansowanie zwrotne, zwiększy się skala, dlatego że już w tej chwili widać, że nie każdy podmiot, który dziś korzysta z dotacji, musiałby z niej korzystać. Dotacja jest to wydatek jednorazowy. Wykorzystamy konkretną alokację i już więcej dostępu do tych środków nie będzie.
Zanim uruchomi się następny nowy program regionalny, tej pomocowy, to będzie pewna luka, którą tu będziemy mieli zapełnioną, będzie cały czas funkcjonowała.
Kiedy chcieliśmy zaprosić szerokie grono uczestników na konferencję dotyczącą ostatecznych odbiorców, przedsiębiorców, trafiły środki.
JEREMIE jako sprawdzony produkt ma szansę na jeszcze bardziej efektywne wsparcie, zwłaszcza tych, którzy biznes mają dopiero w głowie. Tych na poznańskiej debacie zatytułowanej Giełda Produktów Finansowych nie zabrakło. Bo to przede wszystkim dla tych, którzy w biznesie stawiają pierwsze kroki, JEREMIE ma najbardziej atrakcyjną ofertę.
Instrumenty oferowane w Wielkopolsce w ramach funduszu JEREMIE to są pożyczki i poręczenia.
E, czyli dla wszystkich tych, którzy A. mają bardzo dobry pomysł na biznes, B. chcą i potrafią się rozwijać, C. są odpowiedzialnymi przedsiębiorcami, a takich większość w naszym regionie.
JEREMIE w Wielkopolsce to ponad pięćset milionów złotych przeznaczonych na wsparcie dla małych i średnich przedsiębiorstw. Całością jako menedżer projektu zarządza Bank Gospodarstwa Krajowego, ale sam nie zajmuje się ich rozdziałem. Robią to pośrednicy, którzy najpierw oceniają pomysł na biznes, a potem decydują o wysokości wsparcia.
Naszym zadaniem jest ich wybrać jak najwięcej, w jak najszerszej skali regionu, różnych pośredników finansowych, którzy bezpośrednio już, poprzez też różne instrumenty finansowe, kontaktują się, czy podpisują umowę, czy udzielają wsparcia, jak to, to różnie nazywamy, z przedsiębiorcami.
W ramach JEREMIE przedsiębiorcy najczęściej korzystają z nisko oprocentowanych pożyczek. W czasie poznańskiej konferencji ci, którzy je spłacają, opowiadali o praktycznym wymiarze zwrotu pożyczki, której oprocentowanie w skali roku może wynosić niewiele ponad pięć procent.
Oczywiście trzeba wylegitymować całą sytuację finansową firmy, przeznaczeniem środków. W naszym przypadku był to grunt pod budowę centrum logistycznego. Bardzo perspektywiczne miejsce. JEREMIE to docenił, zauważył potencjał te, te, tej inwestycji i z mojej perspektywy poszło naprawdę bardzo sprawnie, bardzo prosto, przyjemnie. Muszę oddać te pieniądze, ale dzięki temu jestem bardziej zdyscyplinowany.
Drugi rodzaj pomocy, z którego chętnie korzystają przedsiębiorcy, to poręczenie kredytu zaciągniętego w banku komercyjnym.
Przedsiębiorca, który ubiega się o kredyt, bardzo często ma problem z uzyskaniem tego kredytu, właśnie dlatego, że nie posiada wystarczających zabezpieczeń. Bank wymaga, jak wiemy, nawet do dwu-, trzykrotności pożyczonego kapitału zabezpieczenia. I my uzupełniamy właśnie tą lukę przedsiębiorcom, którzy nie posiadają wystarczającego kapitału.
Główną zaletą inicjatywy JEREMIE jest to, że są to środki odnawialne. Pożyczki spłacone przez przedsiębiorców trafiają do kolejnych, którzy myślą o własnym biznesie.
Ponad dwadzieścia procent.
A Bank Gospodarstwa Krajowego stale monitoruje to, do kogo trafiają pieniądze. Pożyczki z JEREMIE to pieniądze publiczne i dlatego, jak podkreślano w czasie poznańskiej konferencji, ich wydatkowanie musi być jak najbardziej efektywne.
To są środki publiczne i one mają trafić w te obszary, w których nie pojawia się komercja. Zatem w sposób elastyczny dobieramy odpowiednie produkty, dobieramy parametry biznesowe tych produktów, oferujemy w ramach konkursów dla pośredników, czyli tych instytucji, które potem bezpośrednio wspierają naszych przedsiębiorców.
Efektywność inicjatywy JEREMIE sprawia, że samorządowcy wielkopolscy chcą umożliwić podobne wsparcie również w przyszłym okresie unijnych dotacji. Kolejny raz z unijnych pieniędzy wyodrębnią pulę przeznaczoną na podobne wsparcie.
JEREMIE się bardzo wpisuje w dojrzewanie polskiej gospodarki.
To ważne, bo jak zapewniają eksperci, dla przedsiębiorców możliwość nawet kilkukrotnego zaciągnięcia zwrotnej pożyczki często jest lepsza niż bezzwrotne dotacje.
Dotacje dla przedsięwzięć innowacyjnych o wysokim poziomie technologicznym, owszem, jest to dobre rozwiązanie, ale jeżeli chodzi o firmy rozpoczynające działalność gospodarczą, które chcą wykazać się bardzo wysoką ekspansją, dotacja nie jest rozwiązaniem. Owszem, początkowo mały zastrzyk dotacyjny, tak, ale jeżeli chodzi o długoterminowy rozwój, to właśnie pożyczka, czy poręczenie kredytowe, czy też wejście kapitałowe jest tym instrumentem inżynierii finansowej, które powinno być dostępne dla przedsiębiorców.
Pieniądze za darmo, one rozleniwiają tak naprawdę, trzeba te warunki zacieśniać, ponieważ w Polsce cały czas dostęp do produktów finansowych, zwłaszcza dla małych, średnich firm, jest dość trudny. Te firmy często boją się korzystać z tego. No więc uważam, że bardzo dobry pomysł właśnie tworzenie całej rodziny produktów, które są no, wyraźnie na preferencyjnych warunkach wykorzystywane.
Pożyczkę w ramach JEREMIE, jak zapewniali przedstawiciele instytucji pośredniczących w ich przyznaniu, dostaje się znacznie szybciej i prościej niż kredyt w banku komercyjnym.
Staramy się nie odmawiać wielu osobom, staramy się znaleźć pozytyw w każdym dobrym projekcie. Chodzi o to, żeby pomagać mikro, małym i średnim przedsiębiorcom i przede wszystkim, żeby pomagać osobom startującym, czyli żeby pomagać osobom zakładającym działalność gospodarczą, start-upom, którzy w innym przypadku tego wsparcia by nie dostali.
Wśród marzących o własnym biznesie na poznańskiej konferencji był Zbyszek Cyrulik. Do niedawna miał tylko pomysł. Teraz, jak mówi, wie, jak zrobić kolejny krok.
Mam już pewne kontakty do, do różnych funduszów, do różnych instytucji, do których zamierzam się wkrótce zwrócić, nie powiem, i możliwe, że, że, że mi się uda, tak.
Może niedługo i on będzie mówił o strzale w dziesiątkę.